Szanowni słuchacze i oglądacze mojego kanału, dzisiaj zapraszam Was na odcinek o tym, jaka jedna rzecz powoduje u Was wiele frustracji i sprawia, że Wasze życie nie jest takie, jakbyście chcieli. I tą rzeczą są nierealistyczne oczekiwania. Zapraszam serdecznie na intro i przechodzimy do tematu odcinka. Szanowni słuchacze i oglądacze mojego kanału, dzisiaj zapraszam Was. Grupa osób wchodzi do restauracji w sobotni wieczór. Mają rezerwację na 6 osób. Pojawiają się jednak w 10, bo spontanicznie po drodze spotkali kilku znajomych i postanowili spędzić ten wieczór razem. Informują recepcję o zmianie liczby gości i zastaje ich niemiła niespodzianka. Restauracja nie jest w stanie zmienić rezerwacji, bo mają już pełną salę i mogą tylko przyjąć 6 gości zgodnie z ustaleniem. Goście są, delikatnie mówiąc, niepocieszeni. Zaczynają kombinować. Przekonywać recepcjonistę, że na pewno da się coś zrobić. Przecież są urodziny jednego z tych gości. Przecież są stałymi klientami. Kiedy i to nie robi wrażenia na obsłudze, żądają rozmowy z menadżerem i zaczynają się oburzać, kłócić i manipulować. Zaczynają grozić, że zostawią negatywną opinię i już nigdy więcej tam nie wrócą. Taka sytuacja i takie zachowania ludzi obserwuję codziennie, jeśli nie kilka razy w ciągu dnia. Niestety takie zachowanie, o którym dzisiaj będziemy rozmawiać, szkodzi tylko tym ludziom, a oni błędnie myślą, że szkodzi innym. Tym zachowaniem, które bardzo często odbiera radość z życia i wprowadza wiele frustracji, są nierealne i błędne oczekiwania wobec świata. Ja to nazywam postawą roszczeniową, czyli mylne wyobrażenie jednostki o jej wielkiej ważności dla świata i o jej wielkim wpływie na rzeczywistość i na innych. Zobaczcie, co tu się pojawia w tej sytuacji. Ci goście mają jakieś swoje wyobrażenia o tym, jak będzie wyglądał ich wieczór. Mają konkretny pomysł na to, co się wydarzy i brakuje im elastyczności. Brakuje im zrozumienia tego, że świat się zmienia, plany mogą się zmienić i trzeba zawsze brać pod uwagę różne okoliczności. Brakuje im świadomości, że restauracja nie jest otwarta tylko dla nich, że są też inni ludzie i na nikim nie robią wrażenia ich fochy i pretensje. I to, czy ktoś ma urodziny, czy oni akurat przylecieli z Marsa specjalnie do tej restauracji. Więc dzisiaj rozmawiamy o tym, jak zmienić te oczekiwania wobec świata, jak nie stawiać się w takich niekorzystnych sytuacjach i jak źle to na Was wpływa, jeśli coś takiego robicie. I jak dzięki temu natychmiast podnieść swój poziom szczęścia, zmieniając te oczekiwania. Takie nierealne oczekiwania sprawiają, że my i wszyscy dookoła są niezadowoleni. My jesteśmy sfrustrowani i tak jak w wyżej opisanej sytuacji, zamiast spędzić miło wieczór, zamiast pomyśleć, jak mogę się dostosować do zaistniałej sytuacji i jak zmienić plan, zmarnujemy cały ten wieczór i nie będziemy zadowoleni. Przy okazji frustrując wszystkich dookoła nas.
Tak samo sprawa się ma z oczekiwaniami wobec innych. Często zdarza się, że ktoś nam coś obieca i nie wywiąże się z obietnicy. Może nawet nie z własnej woli, a może z własnej. Może zapomnieć albo może mieć 100 innych powodów do tego. I również dla naszego dobra należy pamiętać, że ludzie także mogą nie spełnić naszych oczekiwań. Zawsze należy brać pod uwagę, że każdy plan, choćby nie wiadomo jak doskonały, może ulec zmianie. Nie da się wszystkiego zaplanować, więc lepiej by było nauczyć się przestać mieć takie nierealne oczekiwania i nauczyć się elastyczności i umiejętności odpuszczania. Ostatnio ktoś zadał mi bardzo ciekawe pytanie na live w tym temacie, a brzmiało ono: jak się pozbyć oczekiwań względem partnera, partnerki? Super pytanie, a odpowiedź jeszcze ciekawsza. Ogólnie większość ludzi myśli, że to jest niemożliwe, żeby nie mieć oczekiwań względem partnera. Dlaczego? Dlatego, że wchodzą w relacje z pozycji szukania funkcji. Funkcji bankomatu, funkcji sprzątaczki, funkcji niańki, funkcji klauna cyrkowego, czasoumilacza czy jakiejkolwiek innej. Dlatego nie można nie mieć oczekiwań, jeśli cały związek jest właśnie na tym oparty. Żeby nie mieć oczekiwań w stosunku do partnera, to trzeba wchodzić w relację z odpowiedniego powodu. A tym powodem jest: kocham tego człowieka, akceptuję go takim, jakim on jest, nie próbuję go zmieniać, a jeśli coś mi w nim nie pasuje, to również to akceptuję i wrzucam to w koszta. Lubię z nim przebywać, lubię z nim rozmawiać, lubię jego obecność i dajemy sobie nawzajem to, co mamy, bo nie jesteśmy w związku po to, żeby brać. W taki sposób faktycznie możemy nie mieć tych oczekiwań. Co zatem zrobić, żeby się ich pozbyć? Raz. Trzeba od dzisiaj zapamiętać jedną rzecz. Trzeba się nauczyć, że nic nie jest stałe. Jak powiedział kiedyś Bruce Lee, trzeba być jak woda. Woda, która dostosowuje się do kształtu naczynia, w którym się znajduje. I zawsze płynie. I my też musimy czasem się dostosować do sytuacji i nie panikować. Po prostu zawsze być gotowym zmienić plan i przestać się wyżywać na innych przy okazji za swoje niespełnione wymagania. I jeszcze jedno. Zapamiętajcie sobie jedną rzecz. To, że dzisiaj coś wygląda w jakiś sposób, nie oznacza, że jutro będzie to wyglądało tak samo. Ja też nawet dzisiaj miałam taką sytuację. Podzielę się delikatną prywatą tutaj. Poszłam na siłownię, ale niestety na miejscu okazało się, że szatnie i toalety są zamknięte, ponieważ coś się stało i trzeba było je wyłączyć z użytku. Więc mój trening się nie odbył z prostego powodu. Tak strasznie mi się chciało sikać, że stwierdziłam, że nie dam rady nic zrobić i musiałam plan zmienić. Oczywiście nie byłam tym faktem zachwycona, ale cóż innego mogłam zrobić. Mogłam się posikać ewentualnie. Świat się nie zawalił, moje życie też nie, więc odpuszczam i idę dalej. Może miałam złamać nogę na tym treningu i wszechświat mnie od tego uchronił. Nie wiem, ale przynajmniej lubię tak myśleć. W każdym razie, kochani, postarajcie się być bardziej elastyczni i mieć otwartą głowę na różne możliwości. Im szybciej się tego nauczycie, tym lepiej dla was. Tym mniej frustracji was spotka i tym mniej stresu i nerwów doświadczycie.
Bardzo Was proszę, pod tym filmem napiszcie w komentarzach przykłady sytuacji z Waszego życia, gdzie taki mechanizm u Was się pojawił i jak zakończyła się ta sytuacja. Możecie opisać jakieś sytuacje, kiedy Wasze oczekiwania nie zostały spełnione, jak na to zareagowaliście i co się potem wydarzyło. A tymczasem kończę ten krótki odcinek. Pozdrawiam Was serdecznie i życzę Wam pozbycia się wszystkich oczekiwań wobec świata i innych ludzi. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia niebawem. Pa, pa!